Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj torbę na zakupy. Jest to torba Market Bag, seria francuska. Symbol tego produktu to dziewięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden myślnik T. Oczywiście torba jest z firmy IRIS. Pokażemy, jak to wygląda. Tak przychodzi zapakowana od producenta w folii i taki papier. Folię zdejmujemy, nie będzie nam już potrzebna. Teraz powoli zdejmiemy ten papier. Papier też już nam nie jest potrzebny. Jak widać, jest to taka torba. Tak wygląda z daleka przód, a tu oczywiście tył. Jak widać, jest to w takim połyskującym kolorze, w kolorze czarnym. Tutaj mamy oczywiście, to jest wypełniacz, żeby nam się ta torba tutaj nie zginała w środku. Pod spodem mamy takie złote nóżki. Wygląda to mniej więcej tak. I przód, tutaj mamy wzorek. Prezentuje się on mniej więcej tak. Jest to taki nadruk e, wypukły, czuć go pod e, palcem. Tutaj mamy oczywiście ulotkę od firmy e, IRIS razem z tą torbą na zakupy. Tak jak wspomniałem, tu mamy ten kod dziewięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden myślnik T. Dodatkowo do torby jest taki mały kalkulator na zakupy. <clears throat> Tutaj możemy zdjąć pokrywkę, wtedy można go używać, nie będziemy go rozpakowywać. E, tutaj jeszcze pokażemy rączki. Rączki to tylko z bliska, tak podwiniemy tą folię. Jak widać, tutaj mamy taką jakby skórkę, znaczy to jest chyba skórka. W środku, w środku jak widać mamy takie wypełnienie. Staram się to wszystko dla Państwa rozpakować. Jak widać, mamy takie dno. Ta, ta szara folia tam pod spodem jest to folia izolacyjna, więc w tej torbie możemy spokojnie nosić jakieś rzeczy z zamrażarki, czy to kupimy sobie pizzę, czy jakieś mrożone owoce, czy cokolwiek z lodówki, czy nawet lody. Ta torba na pewno nam długo utrzyma temperaturę zimną. I to samo tyczy się temperatury ciepłej. Oczywiście kupimy sobie, nie wiem, kurczaka z rożna, możemy go wsadzić do tej torby, on dłużej na pewno niż w zwykłej papierowej torbie to, tą temperaturę utrzyma. Jak widać, całość jest chroniona taką siateczką, którą możemy nawet rozłożyć wyżej, taki komin jak to w plecakach jest. Wtedy możemy naładować nawet więcej do tego plecaka, zacisnąć. Tutaj mamy taki ściągacz sznureczkowy razem z takim plastikowym ściągaczem. Odgarniemy na bok i teraz pokażemy jeszcze w środku. W środku mamy jedną przegródkę taką siatkową, jak widać. Tutaj możemy sobie wrzucić jakiś portfel czy cokolwiek, co nam będzie pod ręką potrzebne. I druga jakaś przegródka na zamek. Tutaj też możemy trzymać bardziej takie właśnie rzeczy jak dokumenty, żeby nikt nam tego nie wyjął. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście logo firmy IRIS. Żadnych dodatkowych przegródek więcej tutaj nie ma. Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których Staramy się pokazać jak najwięcej produktów firmy Iris, jak i oczywiście różnych, różnych innych produktów, nie tylko z tej firmy. Oczywiście torby mamy w kilku rodzajach, dlatego serdecznie zapraszam do oglądania i oczywiście do sprawdzenia ceny. Link w, w, bezpośrednio do tej torby można się dostać na naszym sklepie, klikając w link pod filmem, który właśnie Państwo oglądają. Tam jest cena, opis i wszystkie jakieś potrzebne dane. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.